Egzaminator.pl. Kurs C++. Operatory arytmetyczne. Podstawowe operatory arytmetyczne w C++ obejmują dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie. Operator dodawania jest używany do sumowania dwóch wartości. Operator odejmowania jest używany do wyznaczania różnicy między dwoma liczbami. Operator mnożenia służy do obliczania iloczynu dwóch wartości. Natomiast operator dzielenia oblicza iloraz dwóch wartości. Dzielenie może być przeprowadzane zarówno na liczbach całkowitych, jak i zmiennoprzecinkowych. W przypadku dzielenia całkowitoliczbowego wynik jest zaokrąglany w dół do najbliższej liczby całkowitej. Dzielenie zmiennoprzecinkowe daje dokładniejszy wynik z ułamkami. Operator modulo, oznaczany symbolem procent, zwraca resztę z dzielenia pierwszej liczby przez drugą. Jest używany wyłącznie w operacjach na liczbach całkowitych. Możemy go użyć na przykład do sprawdzenia, czy liczba jest podzielna przez drugą. Jeśli wynik operacji reszty z dzielenia wynosi 0, oznacza to, że liczba jest podzielna. Specyficzną i zarazem często używaną wersją liczenia podzielności jest sprawdzenie, czy liczba jest parzysta, czyli dzieli się bez reszty przez drugą. Przykłady zastosowania tego operatora widzisz na ekranie. W pierwszym sprawdzamy, jaka jest reszta z dzielenia liczby 5 przez 2. Jest to oczywiście 1. W drugim przykładzie widzimy wykorzystanie sprawdzenia reszty z dzielenia zmiennej liczba przez 2, umieszczonym jako warunek w instrukcji warunkowej. Jeśli reszta z dzielenia przez 2 wynosi 0, mamy do czynienia z liczbą parzystą, w przeciwnym razie z nieparzystą. Priorytet operatorów. Priorytet operatorów określa, które operacje w wyrażeniu są wykonywane jako pierwsze. Operator z wyższym priorytetem zostanie wykonany przed operatorem z niższym priorytetem. Mnożenie i dzielenie mają wyższy priorytet niż dodawanie i odejmowanie. Dobrym zwyczajem jest wykorzystywanie nawiasów, które w jasny i czytelny sposób zaznaczą zakładaną przez nas kolejność wykonywania działań. Operatory inkrementacji i dekrementacji. Operatory inkrementacji plus plus i dekrementacji minus minus są powszechnie stosowane w języku C++ do zwiększania lub zmniejszania wartości zmiennej o 1. Omówimy teraz oba te operatory, wskazując różnicę między ich formami przedrostkową, preinkrementacja i predekrementacja oraz przyrostkową, postinkrementacja i postdekrementacja. Preinkrementacja, plus plus i. Najpierw zmienia wartość zmiennej, a potem ją zwraca. Stąd w widocznym przykładzie, od razu w momencie wykorzystania preinkrementacji wartość zmiennej zmieniona jest już na 6. Postinkrementacja i plus plus najpierw zwraca wartość zmiennej, dopiero wtedy dokonuje jej zwiększenia o 1. Dlatego też na widocznym przykładzie, w momencie postinkrementacji, wypisana została dotychczasowa wartość zmiennej.
Dopiero kolejne wypisanie wartości zmiennej pokazuje, że została ona zwiększona o 1. W identyczny sposób działa predekrementacja oraz postdekrementacja, z tą tylko różnicą, że zmniejszają one wartość zmiennej o 1. I tak, w widocznych na ekranie przykładach, dla predekrementacji, wypisana wartość zmiennej w momencie jej wywołania jest już zmniejszona o 1, gdy w przypadku postdekrementacji wartość ta jest niezmieniona, a jej zmiana widoczna dopiero w kolejnym wypisaniu. Operatory skróconego przypisania. Na koniec przyjrzymy się operatorom skróconego przypisania w C++. Pozwalają one na uproszczenie i skrócenie kodu poprzez łączenie operacji arytmetycznych z przypisaniem. Widoczne na ekranie przykłady nie są niczym innym, jak skróconym zapisem sumy, różnicy, iloczynu i ilorazu. Dla sumy zapis ten rozumiemy jako dodanie 5 do dotychczasowej wartości zmiennej liczba, czyli równoważność zapisu liczba równa się liczba plus 5. W identyczny sposób odczytujemy zapisy pozostałych przykładów. Mamy tu skrócony zapis działania liczba równa się liczba minus 3, następnie liczba równa się liczba razy 2 oraz liczba równa się liczba dzielona przez 4. I tak dotarliśmy do końca tej lekcji. Dziękuję serdecznie za uwagę. Tymczasem, do usłyszenia.